Zawsze chciałam mieć własne studio fryzjerskie, choć długo do tego dojrzewałam, bo bałam się papierkowej roboty. Moi stali klienci mnie do tego namawiali i w końcu dałam się namówić. Jestem im za to wdzięczna, bo wreszcie jestem na swoim. Nikt nie stoi mi nad głową. Mam wszystko zorganizowane tak, jak tego potrzebuję, by realizować swoją pasję. Tak, fryzjerstwo to moja pasja. Niczego chyba nie lubię robić tak bardzo, jak kreować fryzury. To jest coś, co daje mi najwięcej satysfakcji, co nieustannie mnie cieszy i przy czym zawsze się odprężam i relaksuję. A ponieważ dużo pracuję, więc jestem nieustannie odprężona i zrelaksowana. Czy może być coś lepszego? Fryzura i zdrowy wygląd włosów są dla większości ludzi bardzo ważne, a już zwłaszcza dla kobiet. Jestem bardzo dobrą fryzjerką. Pracuję w tym zawodzie już 18 lat. Ale oprócz umiejętności zawodowych bardzo ważny jest też dobry kontakt z klientem. Musimy się dobrze rozumieć, żeby efekt zadowolił obie strony. Musimy mieć do siebie zaufanie. Ja ze swojej strony buduję zaufanie w oparciu o uczciwość. Mówię zawsze szczerze, co da się zrobić, a czego nie. Jakiego efektu może spodziewać się klient po wybranym zabiegu. Mimo że w życiu jestem optymistką, to w trakcie rozmów o zabiegach mam podejście lekko pesymistyczne. Wolę, jak klient będzie pozytywnie zaskoczony efektem, niż jak się rozczaruje. Takie samo podejście mam do spraw związanych z higieną i bezpieczeństwem. Lepiej dmuchać na zimne. Plan higieny to w moim studio świętość. Każda opisana w nim procedura musi być skrupulatnie realizowana. Gdyby tak nie było, moja praca przestałaby być bezstresowa. Bałabym się, że klient wyjdzie ode mnie nie tylko z fajną fryzurą, ale również z jakimś bardzo niefajnym zakażeniem w gratisie. Szczególnie trzeba uważać na krew, ponieważ poprzez kontakt z krwią można zakazić się groźnymi wirusami, takimi jak na przykład wirus zapalenia wątroby typu C, zwany w skrócie HCV. Nie ma na niego szczepionki, a zakażenie nim przeważnie nie powoduje żadnych specyficznych objawów. W Polsce jest około 200 tysięcy osób zakażonych tym wirusem i większość z nich o tym nie wie. Więc tym bardziej ja nie wiem, czy ktoś z moich klientów nie ma we krwi HCV. I tutaj znów, choć ogólnie jestem optymistką, to każdego klienta traktuję tak, jakby był zakażony. Wszystkie narzędzia, których używam do cięcia i modelowania włosów, są przeze mnie po każdym kliencie myte i dezynfekowane.
W przypadku, gdyby doszło do przypadkowego zacięcia skóry klienta lub mojej ostrym narzędziem, musi ono zostać dodatkowo oddane do sterylizacji. W trakcie zabiegów z użyciem środków chemicznych może czasem dojść do nieprzewidywalnej reakcji alergicznej. Mogą pojawić się zmiany na skórze, dlatego takie zabiegi wymagają szczególnych środków ostrożności. W trakcie zabiegów nie mam na rękach żadnej biżuterii ani zegarka i dbam o to, by paznokcie mieć zawsze krótkie i zaokrąglone. Oczywiście przed i po zabiegu zawsze myję dokładnie ręce, a w przypadku zabiegów, w których może dojść do kontaktu z krwią oraz podczas zabiegów farbowania, dodatkowo je dezynfekuję i zakładam jednorazowe rękawiczki. Podczas każdego strzyżenia zakładam klientowi jednorazowy kołnierz na szyję. Przy farbowaniu używam jednorazowych folii. Ręczniki również stosuję wyłącznie jednorazowe. By upewnić się, że wszystkie zasady, których przestrzegam i procedury, które stosuję, są właściwe, wzięłam udział w szkoleniu online zorganizowanym przez Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, Państwowy Zakład Higieny. Szkolenie zakończyło się testem, który zdałam i uzyskałam certyfikat, który potwierdza moją wiedzę. Każdy może zrobić to samo, do czego zachęcam. Będąc pewna, że wszystkie standardy higieny i bezpieczeństwa są w moim studio przestrzegane, mogę nadal bez stresu oddawać się mojej fryzjerskiej pasji. To jest moja recepta na szczęście. Robić to, co lubi się robić. Patrzeć codziennie na zadowolone, uśmiechnięte twarze moich klientów. Mieć spokojną głowę. Życzę tego każdemu.